Dobra, lecimy.
No, witam, tutaj z tej strony Bomba.
DJ Bomba.
Tak, DJ Bomba, proszę Państwa, to jest najlepsze winko.
Co pijesz? <laughs>
4-5 wina, idę spać, idź, proszę bardzo.
Ładne wino, nie? <laughs> A co masz w reklamówce? Pokaż jeszcze tutaj widzom.
W reklamówce jeszcze 40 bomb. Proszę Państwa, proszę.
Są bomby?
Są bomby. I naprawdę można się zabawić z bombami, nie?
Ładne bomby. <laughs>
No i tutaj, proszę Państwa, chciałem powiedzieć,
Skąd pochodzisz jeszcze, powiedz?
z Mongolii zespół, no wiadomo.
Co lubisz jeść?
Tak, bardzo lubię jeść, świniaczki zabijać, swojskie. A najlepsze to są od gospodarza zwykłego. On zagrzdyli, nie? Ja odgrzydylę.
Jak te, gdzie do roboty się wybierasz?
Tak, tak, do roboty na Hamburg jadę.
<laughs> No, no.
Świniaki paść, tam owce można, nie? No widzi Państwo, no. To nie można się...
Czyli mówisz, w Polsce życie jest dobre, tak?
Tak, w Polsce jest dobre, bo bomby pije, a za granicą lepsze, wiadomo, można trochę zarobić. No, tylko nie ćpam, proszę Państwa.
Jeszcze chcesz coś... Co chcesz jeszcze powiedzieć telewidzom?
No, słucham?
Co chcesz jeszcze powiedzieć od siebie telewidzom?
No życzę, że w tym roku bardzo fajnie jest, że można rok od bombów zacząć. No, najważniejsze, że na stole jest świniaczek, nie? Zimne nogi, no i się bawimy.
A ja.
Aleksandra, aha, oho, ale ty byłaś piękna tej nocy.
Ale ładna.
Oszalała za te oczy, oczy czerwone, oszalała. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Spod Bachusarjewo, DJ Bomba!
Tak, dziękuję. Dziękuję bardzo.